Co jest, gdzie ja jestem? Sparta, odwróć się. Kto to kurwa jest?
Co ty robisz, myślisz, że tak łatwo mnie zabijesz, pojebie? Tak myślę, że ci łatwo zabiję, a tak w ogóle kim ty jesteś? Co ty masz za głos XD?
Ej, uspokójcie się, bo do wojny dojdzie.
Indie, to ty go uspokój, bo on chce mnie zabić.
Sparta to jest nasz sojusznik, on pomógł mi cię odrodzić.
Na pewno sojusznikom, pewnie nas wykorzysta, a na końcu zabije.
Sparta, musisz nam zaufać, Grecja, Chiny i Rosja są podbite, jeszcze Stany Zjednoczone, pamiętasz, jak na ciebie zrzucił atomówkę. Zapoznajcie się i nie atakujcie się, bo to będzie wielka wojna. No dobra. Sparta.
Imperium Maurów.
Skoro USA żyje i zostało ostatnie, to czas na małą zabawę.
Teraz co ja mam zrobić? Zostałem ostatni, oni pewnie planują teraz, jak mnie zniszczyć.
Cześć frajerze, frajerze.
Co jest, kto ma taki głos? Kanada, słyszysz te głosy?
Tak, ale nie wiem, kto lub co je robi, ale brzmiało to z Pacyfiku.
Nie tak szybko, Kanado.
Czemu jest tak czarno? O ja pierdolę.
Teraz twoja kolej.
Jak to, przecież ty nie żyjesz?
Teraz płoń w piekle.